Witam wszystkich w Daily Crafting TF2 26. Dzisiaj będziemy craftować miotacz ognia do Pyro. Mamy już żetony i będziemy chcieli, żeby nam skraftowało minimum 2 Nostromona Palmery, żeby był zysk. Dobra. Dzisiaj w sumie nie mam nic takiego specjalnego do powiedzenia. Mogę wam powiedzieć tyle, że w Halloween pojawi się coś specjalnego. Na razie tyle wam mogę powiedzieć. Więcej szczegółów nie będę podawał. Chyba że na Discordzie coś. Możecie dołączyć. Tak, właśnie. Klipów nie mam, więc no możecie dołączyć. No, dzięki. Tak. Dopalacz. Jakby ktoś nie wiedział, to jak kraftuję te wszystkie bronie i skraftuję jakąś broń, która nie jest Nostromona Palmerem, to ta broń ma wartość pół metalu ze złomu, czyli w sumie niczego. Tylko Nostromona Palmery mają jakąś wartość taką konkretną. Coś dzisiaj długo kraftuję te bronie. Klikam craft i coś tutaj robi. Dobra, ostatni. I mamy tęczomiot. No niestety, dzisiaj nie ma zysku, ale i tak mamy jednego Nostromona Palmera, więc lepsze to niż nic. No i co? Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!
That heavy is a spy.